W starożytnej Polsce ludzie zajmowali się takimi dziedzinami jak pieśni, ballady i psalmy. Dzisiaj mamy rap, ale sprawdzimy, jak rapowe wersy brzmiałyby po staropolsku. To może być ciekawe. Przypominam, żebyście subskrybowali ten kanał, ponieważ kiedy dobijemy 100 tysięcy subskrypcji, przez 7 dni będziemy wstawiać filmy codziennie oraz Konrad przefarbuje się na rudo. Zobaczymy, jak będzie wyglądał, pewnie jak ciota. Tutaj natomiast macie Instagram PK Topozerka, który jest naszym Tutaj natomiast macie Instagram PK Topozerka, który jest naszym wspólnym kanałem Instagramem, gdzie wstawiamy wspólne zdjęcia i relacje z naszych najnowszych przedsięwzięć, więc oglądajcie, followujcie. Zasady dzisiejszego odcinka są takie, że nasi uczestnicy dostaną wers, który będzie nieco przekształcony, tak żeby brzmiał po staropolsku. Będzie zarówno tutaj będą zmienione słowa na takie bardziej staropolskie, ale też czasem kontekst, będzie taka zabawa, no nie będzie to jeden do jeden tłumaczenie, ale po prostu tak, żeby pasowało. No, tak, żeby było zabawnie. Zobaczymy, jak im pójdzie, będą współpracować, żeby odgadnąć, jak ten wers brzmi w oryginale. Zapraszam zawodników.
Yo, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja, Kubi. Jest tu Konrad i Viper.
A mam sztos lornetkę, zobaczcie, widzicie, to ja teraz zoomuję, teraz odzumowuję, zoomuję.
Wbijcie teraz nasze Instagramy.
Mój Instagram.
Nasze Instagramy.
Zaraz będzie 4 koła, albo już są.
Ja mam... Lecimy po 6.
A wiecie, że po staropolsku na każdą dziurę mówiło się dupa? Wtedy się mówiło, ale dupa w drzewie.
Żartowałem.
No tak się mówiło, jak była taka dziura w drzewie. Wtedy, kiedy na dziurę mówiło się dupa, to funkcję aktualnego słowa dupa pełniło słowo żyć.
Ty, to jest zajebiste, idziesz przez miasto i mówisz, ale żyć. Pokczampik, witajcie, tak zaczynamy.
Pokrzepik, widzowie!
Daniel.
Posłuchajcie tego. Ruszam w waćpana stronę, dajże fajkę, pociągam z onej.
Jak z onej?
Ja chyba wiem, co to jest.
<laughs> Ja chyba nie.
Czekaj jeszcze raz.
Ruszę wać pana stronę.
Dajże fajkę, pociągam z onej.
Coś ze szlugiem. Coś ze szlugiem będzie albo z papierosem.
O.
Weź jeszcze raz powiedz.
A ty myślał czasem nad tym.
No. Ruszam w waćpana stronę, dajże fajkę, pociągam z onej.
Ruszam w twoją stronę.
Daj szluga, biorę bucha, nie przestaje lecieć. Coś mi się że to jest chyba tako jakiś.
Mogę wam podpowiedzieć, mogę
No, myślę, że...
Śmierdzi mi strasznie tako.
No.
wam delikatnie podpowiedzieć.
No.
Czy to jest tako?
Mogę wam delikatnie podpowiedzieć.
Czyli tak.
No. <laughs>
Wyraz stronę nie uległ zmianie.
To jeszcze raz to powiedz.
Czekaj.
Ruszam w waćpana stronę, dajże fajkę, pociągam z onej.
To jest tako na 100%. Śmierdzi mi tako strasznie.
Ruszam w twoją stronę. No, też. Ruszam w twoją stronę.
Biorę Nie.
Buch.
Nie, w twoją stronę. Daj papieros, biorę buch.
Rozbiorę buch.
No ale powiedz całe.
Czekaj. Robię ruch, w twoją stronę daj papieros, biorę buch.
Tak.
Ja.
Leci nowy future.
Dokładnie.
Czyli jednak tak, no.
Ale no, o, przypomniało się coś takiego.
Ale... Old mind, 300 IQ.
Robię ruch
W twoją stronę daj papieros, biorę buch.
Na początku tak jeszcze się starałem, żeby się rymowały, potem już nie, więc na razie będą takie fajne, a potem to trochę gorzej może być.
<laughs> A potem jak już nikogo nie będzie na filmie.
Jakby to. Panicz Jakub, takież nie pojmiesz tego żaku.
Co to jest?
Uczeń, Żak to jest uczeń na pewno. Żak to jest student albo uczeń.
No ta.
Jakub?
To ja.
Jakub czy Kuba?
Panicz Jakub, takież nie pojmiesz tego żaku.
Pan Jakub. To jest pewnie też tako. I to jest chyba... Nie, nie tak.
Nie powtarzają się raperzy.
A
A, no to...
O.
możesz jakąś podpowiedź dać do rapera?
No.
Nazywa się Sarius, kończy na...
Czekaj, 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 czekaj.
Raper ma na imię Jakub.
To jest Quebo, tak czuję.
Kuba.
Tylko że coś mi nie pasuje, no bo ktoś by mówił do Kuby, że do Quebo.
A ciekawe, czy on tak zrobił specjalnie, że Quebo zmienił, że po staropolsku Quebo to Jakub.
Chcę teraz rozkminić.
Nie zrozumiesz tego...
Nie wiem,
Zważcie, że mogłem coś dodać, żeby się rymowało.
No. No ale jo Boże.
ja kojarzę tylko coś tam było, że...
Ale Żaku jest dodane, czy nie?
Tak.
A nie
Z czego to było? No to ja jedynie kojarzę coś podobnego, to młody Quebo, nie zrozumiesz tego, coś takiego.
Tego... No!
No i dobrze.
No.
O, czyli
W sumie
Co jest?
dobrze mówiłem, że Quebo to Jakub.
zrozumiesz tego.
No.
Młody Quebo, w sumie nie zrozumiesz tego.
Posłuchajcie kolejnego. Przybyłem jaden. Pojąłem dwie.
Przecież sam
Sam
Ja sam zabrałem dwie.
zabrałem dwie.
zabrałem dwie.
Tak.
Przyszedłem sam, zabrałem dwie.
Tam.
Malik Montana.
Dobra, na miniaturkę już mamy, to lecimy dalej.
No, okej.
Mój druh na Uniwersytecie Jagiellońskim wypalił fajkę pierwszego dnia
To jest
Znam to
pajęcznika.
mata!
mata!
A!
Co by mistrzewna mnie mała, iż takoś ów ma z natury i do ukończenia onej bajdurzył, iż zachorzały jest.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał. Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam 1 września, po to by nauczycielka myślała, że tak ten ma z natury, no i do matury mówił, że to alergia. Dobrze?
No.
Tak.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam 1 września po to, by nauczycielka myślała, że tak już ten ma z natury, no i do matury mówił jej, że to alergia.
Uwaga. Sztyrech stróżnych, dwa miecze i nóż, co by mirnie się złożyć do snu.
Chyba znam to. Snu chyba jest to samo słowo, nie zmienia się snu.
Trudno chyba zmienić snu.
Powiedz jeszcze raz.
Sztyrech stróżnych, dwa miecze i nóż, co by mirnie się złożyć do snu.
Dawaj podpowiedź jakąś, a nie.
Czekaj. Znam to! Znam to!
Ja też kojarzę,
Czemu pana coś kojarzy?
Ja znam, czekaj, powiedz jeszcze raz.
ale... No.
Czterech stróżnych, dwa miecze i nóż, co by mirnie się złożyć do snu.
Spokojnie? Miałem szybko?
Czekaj chwilę. To jest bedoes 1998, 4 typów, dwie gazówki i gaz, tylko po to by spokojnie iść spać.
Tak.
O.
No i mówiłem, że to znam, kurwa, to jest proste.
Dobrze.
Czterech typów, dwie gazówki i gaz, tylko po to, by spokojniej spać.
Uwaga. Tuć psu brata razi się w kapturach.
Kaptura? To są kaptura się nie zmienia? Nie.
Nie, kaptur to coś, nie wiem, zarzucanego na głowę raczej.
Nie no, chyba się zmienia. Chociaż może.
Coś, co robisz taki i masz.
Jeszcze raz weź przeczytaj.
Tuć psu brata razi się w kapturach.
To jest coś prostego, ja powinien myśleć, ale debile.
Mhm.
No raczej ta.
Ale psu, nie, to psu to pewnie policja. Co? Nie, nie ważne. Powiedz jeszcze raz.
Wiesz.
Tuć psu brata razi się w kapturach.
Nie.
Pomyślcie, jakie słowo mogłem zastąpić słowem w kapturach.
W workach?
W kominiarkach.
Coś, czego kiedyś nie było. Tak jest.
Kominiarki, tak. Jeszcze raz.
Tuć psu brata razi się w kapturach.
Tu psu brata radzi się w kominiarkach.
Szpaka była?
Gdzieś było...
O!
Tu frajera się dojeżdża w kominiarach. Freestyle. Szpaku?
Powiesz jeszcze raz?
Tu frajera się dojeżdża w kominiarach.
Tak.
Tu frajera się dojeżdża w kominiara.
Posłuchajcie. Nie dozwól zachycić się przez glądacza. Jeszcze mam... No. Nie dozwól zachycić się przez glądacza. Jeszcze mam fajkę do nabicia.
Znam to.
To też.
Znam to.
Też znam.
I weź tą pracę ostał zapalę papieroska?
Nie.
Nie. Czym jest wyglądać?
Czyli...
Glądacz to jest ktoś, kto patroluje.
Pokaż jeszcze raz. Czyli policja.
Policja. Policja nas
No mów jeszcze raz.
Nie dozwól zachycić się przez glądacza.
patroluje.
Jeszcze mam fajkę do nabicia.
No bo to jest jakiś mata.
Nie dam się, nie.
Nie no, już
Nie dam się złapać przez
No, no, no.
był.
policjanta. Jeszcze mam... Znam to.
No właśnie nie, mam jeszcze do zjarania blanta, coś takiego było.
No. Chillwagon najlepszy. Czy ja wiem, znam to.
Tak, tak.
Masz do skręcenia blanta.
No to?
Chillwagon najlepszy w, ale wcześniej było.
Tak.
Mam jeszcze do skręcenia blanta, ale było tak.
No.
Mam jeszcze do skręcenia blanta. Nie daj się schwytać przez policjanta?
Do wydania kilka kapów.
No.
Ale w odwrotnej kolejności.
Dobrze.
Nie daj się schwytać przez policjanta, mam jeszcze do skręcenia blanta.
Policjanta.
Tak.
O.
Nie daj się spytać przez policjanta, mam jeszcze do skręcenia blanta.
Teraz coś prostego. Złącza nas coś więcej niż liczba miodu.
Łączy nas coś więcej niż alkohol.
O, łączy <laughs> niż alkohol.
Tak.
Nie miesza, ja mieszam to z robotą.
Mówi nie, ja mieszam to z robotą.
Łączy nas coś więcej niż alkohol.
Dobrze wam idzie.
To dobrze.
Dobrze wam idzie, ale teraz będzie coś trudnego, nad czym wydaje mi się, że będziecie się jakiś czas zastanawiać.
<laughs> Dawaj.
Chędoże wszelkich panów. Chcą zdrapić mój grosz i wrzucić między plebs.
Znam to.
Wszystkich na pewno będzie. Nie no.
Chędoże znaczy czy nie?
A jakaś
Znam ją?
Na pewno ją wszyscy znacie.
Odpowiedź, no.
Panów, panowie, to ci co rządzą. Panowie tutaj są jako zamiennik na pewne ugrupowanie, które kiedyś nie istniało.
grupę osób. Czekaj, czekaj, czekaj. Żabson? Młody boss?
No, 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 no.
Coś ten. Czekaj.
Młody boss.
Boss. Ciągle rosnę, jakbym grał Mario Bros.
Mocny, jakbym grał w Mario Bros. Chcą zabrać me pieniądze i ustawić mnie w kąt czy w rząd?
Rząd? Cały rząd?
Prawie. Już tam nie będę się o jedno słowo czepiał.
No.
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 Nie lubię każdy rząd. Chcą zabrać mi pieniądze i ustawić mnie w rząd.
No ale nie, no ładnie to wydałem, w końcu się na coś przydałem.
Pierdolę każdy rząd, chcą zabrać me pieniądze i ustawić mnie w rząd.
Okej, dawaj.
Piszę psalm jeden z wielu, błogosław mi dobry Jezu.
Znam to.
Też to znam. Wszystko tu znamy.
Co to jest? Piszę psalm?
On nie daje jakiś, co ma 10 tysięcy, na pewno musimy to
Piszę Biblię?
Wyślij jeszcze raz.
znać.
Jakaś podpowiedź? Forum?
Dobry Jezu nie jest zmienione i jeden z wielu. No jeden z wielu jest w oryginale, tutaj jeden z wielu.
Czekaj, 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 czekaj.
Piszę nutę?
Nie.
Piszę rym.
O!
Nie.
Nie?
O, jak to nie?
O.
A może robi coś, czego kiedyś się nie dało robić.
Czyli...
Pomyślcie, gdzie jest dobry Jezu i jeden z wielu. Jest to refren.
Robię hit jeden z wielu?
A nadal nie wiem, kto to jest najlepsze.
Znam to jeszcze bardziej, ale panowie, muszę przypomnieć rytm, to będę znał.
Już jesteśmy na dobrej drodze, już prawie wszystko mamy.
Już prawie wszystko macie.
Dobra, mam lepszy pomysł. Rudy zna tego rapera?
Tak,
A słucha?
Każdy.
wszyscy go znacie.
Wszyscy.
To jest Igi chyba, tak?
Chyba tak.
Tak.
No, mówię.
Tak, to Igi, Igi, no.
Nie, dobra, nie, za długo jest, za długo.
Nie, nie, czekaj, a powiedz, zanim powiesz, jaka nuta? To naj.
Promienie słońca.
Promienie słońca.
Hit jeden z wielu.
Broń mnie, dobry Jezu.
No.
Parę stów do portfelu, większy Igi od
O!
Igi od labelu.
labelów.
Robię hit, jeden z wielu, broń nie, dobry Jezu.
Ostatni wam został.
No.
Słuchajcie.
No.
Panicz obieży świat, wżdy sobie wędruje. Stan wzrasta, ballada żywota.
Co to, otsochodzi Worldwide?
Zobacz, typa, o, Londyn, Paryż, Teneryfa,
Ryfa.
A.
młody worldwide.
Worldwide.
Londyn, Paryż, Teneryfa, młody worldwide.
Teneryfa. Worldwide.
Ciągle sobie śmigam, o,
O.
Tak.
level w górę, level w górę, płyta życia.
A załapaliśmy.
No dobra.
<laughs> O co chodzi?
Zgadza się.
Znaczy, no wy załapaliście.
Dzięki za oglądanie. Daniel prowadził.
Tak, dzięki.
Dokładnie tak, było fajnie.
Nie, musicie się pożegnać po staropolsku.
Nara.
Nara. <laughs>
Nara.
Bywajcie! Zawaliliście na staropolskim.
Tak, do widzenia.